A przed nami E T dwadzieścia jeden zero dwanaście. Niedaleko budynku dworca taki ładny mural. Na czele składu E P zero dziewięć zero szesnaście. Skład z talbotami E P zero siedem dziesięć sześćdziesiąt sześć. Dzień dobry, cześć i czołem. A dzisiaj spontaniczny wypad, propozycja widza. Kto poznaje, co za stacja, to już wie. Jest sobota, godzina, która to jest dziewiąta trzydzieści, a ja jestem w Mysłowicach. Także zapraszam Was na film. Jak widać, dworzec w Mysłowicach w trakcie jakiegoś remontu. Peron drugi już widzę tutaj wyłożony nowszymi płytami. Jednak sam klimat stacji, no to niestety stare zadaszenia. Przejście podziemne też zostawia wiele do życzenia. Ale widać, że coś P K P zaczyna powoli działać. A na peron drugi wjeżdża pociąg do Katowic. Kibel Kolei Śląskich. E N pięćdziesiąt siedem K M. Relacja Oświęcim Katowice przez Katowice Szopienice Południowe, Katowice Zawodzie.
A w oddali widzimy Skody. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tam z tyłu jeszcze jest coś, ale nie widzę. Pewnie czekają na swoją służbę. Tutaj szopa. Jak coś tam widać, tak widać, widać. No i mamy pierwszy skład towarowy na stacji Mysłowice. Skład z talbotami. No i teraz lokomotywa daje do pieca. To był długi skład towarowy. Wagonów nie liczyłem, ale było ich na pewno kilkadziesiąt. Jeżeli ktoś policzył, niech napi- napisze w komentarzu, ile ich było. A na peron trzeci, tor drugi wjeżdża Intercity Ślązak z Poznania Głównego do Przemyśla. Na czele E P zero siedem dziesięć sześćdziesiąt sześć. Gwizdek konduktora był. No i Ślązak będzie ruszał. Siódemeczka powoli nabiera rozpędu z gracją i kierunek Przemyśl Główny.
Konstrukcja wiaty peronowej, jak mniemam, przedwojenna. Zobaczcie sami. Wszystko nitowane. Na legarach stalowych. No jakby to odnowili jak w Gdańsku, to byłoby pięknie. A na peron trzeci, tor czwarty wjeżdża E N pięćdziesiąt siedem z Katowic do Oświęcimia. Linia S trzydzieści jeden. Ruch niewielki, kilku pasażerów wsiadło. I kibel w malowaniu Kolei Dolnośląskich opuszcza stację w Mysłowicach. Pogoda dzisiaj dopisuje. Jest ponad dwadzieścia stopni, mimo że godzina dopiero dziesiąta. Piękne niebieskie niebo. Ptaszki ćwierkają. I to będzie udany dzień. Przy okazji chciałem pozdrowić nowych widzów, bo troszeczkę ich ostatnio przybyło. A szczególnie Grzegorza, mojego kolegę, który również interesuje się pociągami. Idziemy teraz na peron drugi. Za chwilkę wjedzie Intercity Artus na Gdynię Główną. Jest opóźniony o około piętnaście minut, także mam czas, żeby się rozłożyć. Na peron trzeci wjechał pociąg z Katowic do Krakowa Głównego. Jest to Impuls dwa od Newagu Kolei Małopolskich. Chwilę postoju. No i za minutkę powinien ruszyć. Na peron drugi wjeżdża Elf z Krakowa Głównego na Katowice. Pociąg Gibki Cuk, linia S trzy. Wymiana pasażerów szybka i pociąg rusza dalej w kierunku Katowic.
Przez Mysłowice przebiegają dwie linie kolejowe, sto trzydzieści cztery na Kraków i sto trzydzieści osiem na Oświęcim.
A na mapie wygląda to tak.
Na peron drugi wjeżdża w końcu Intercity Artus. Jeżeli ktoś lubi długie podróże pociągiem, to polecam. To trasa szlak z Przemyśla Głównego do Gdyni Głównej, ale wiedzie on przez Wrocław. Na czele składu E P zero dziewięć zero szesnaście pasażerowie wsiedli, pociąg spóźniony dwadzieścia minut, więc szybko rusza i udaje się w stronę Gdyni Głównej. I przez stację w Mysłowicach przelotem mamy tutaj husarza.
Jest to Intercity Wawel. A tutaj mamy budynek dworca w Mysłowicach. Wszystko pozamykane, pozabijane. A zaraz po lewej stronie budynek poczty. O proszę, a niedaleko budynku dworca taki ładny mural. A tutaj kolega doprowadził mnie do budynku starej parowozowni. No niestety nie widzę tutaj bliższego dostępu. Obszedłem ten budynek praktycznie w koło. Tutaj wszędzie trwają remonty. Patrzcie, tutaj jakiś skład szyn, ale to chyba tramwajowych, ponieważ tutaj cała ulica jest w remoncie. Zobaczymy, czy coś tutaj z bliższej odległości zobaczymy. O, jesteśmy od frontu tej parowozowni, a w oddali widać dworzec w Mysłowicach. A tutaj jeszcze parowozownia od strony miasta. A tutaj też taki ładny budynek. Nie wiem, co to za budynek, ale podejrzewam, że jakiś stary dworzec może? No to zrobili sklep Robak i szkoda, że taki robak rządzi w takim budynku. Na dworzec w Mysłowicach wjechał właśnie pociąg na Kraków, Elf pierwszej generacji. A ja znajduję się przy peronie pierwszym, który jest w totalnym remoncie. I Elf na Kraków odjeżdża. Co jest, kolego? Chciałeś coś? A przelotem przez peron trzeci E P zero dziewięć z Intercity Siemiradzki.
Liczyłem dzisiaj na większy ruch towarowy. Niestety tylko jeden pociąg w składzie towarowym. Ale cóż zrobić. Czekamy na kolejne. Na peron trzeci wjeżdża T L K Sudety do Krakowa Głównego. Tutaj mamy S N osiem cztery zero zero jeden, ksywka Mucha. Pociąg opóźniony o prawie godzinę. Gwizdek konduktora i skład za sekundę będzie ruszał. S N osiem cztery to skład spalinowy. Jeżeli ktoś wie, ile takich składów jeździ po polskich torach, to napiszcie w komentarzu. A przed nami E N pięćdziesiąt siedem, pociąg z Oświęcimia do Katowic. Gołąbek, uciekaj, bo cię przejedzie. Ucieknie czy nie? Uciekł. Malowanie koleje dolnośląskie. No i wymiana pasażerów. Pociąg rusza w stronę Katowic. No a tutaj gołąbki wiją sobie gniazdo. Proszę bardzo. Przyszedł pomocnik. Na peron drugi wjeżdża Impuls z Krakowa do Katowic. Pociąg odprawiony, rusza w dalszą drogę. No proszę, a tutaj jeszcze ciekawy skład.
Drugi peronie pierwszym przejedzie lokomotywa bez zatrzymania.
Musimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I jeszcze przelot lokomotywy spalinowej. A przed nami E T dwadzieścia jeden zero dwanaście.
A teraz czas najwyższy na ujęcia z drugiej kamery.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be.
Tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Jeżeli Wam się podobało, to standardowo zostawcie łapę, zostawcie suba i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A ja się z Wami żegnam i do następnego.
Wschodzące słońce, powietrze pełne energii. Nad torami cisza, wkrótce wybuchnie melodia. Pociąg Lechu Tychy.